Cześć, witam serdecznie wszystkich na moim kanale. Słuchajcie, ci, którzy śledzą mój kanał i oglądają wszystkie filmy regularnie, pewnie już wiedzą, że dołączyłem do Sportex Team Polska. Jestem jednym z członków tego teamu. W tej chwili będę, słuchajcie, w tym sezonie będę łowił na dwa kije od tej firmy. Jest to firma niemiecka z tradycjami. Firma jest generalnie już istnieje 70 lat. Mieli tam chyba jakąś małą przerwę, z tego co wiem. Nie było tego za bardzo na rynku. W tej chwili wchodzą do Europy, do Polski na rynek. W tym celu właśnie powołane są takie teamy w różnych państwach do promowania marki, do testowania tych kij. Słuchajcie, bardzo miło jestem zaskoczony tą marką. Bardzo wysoka półka. Oczywiście są też kije tańsze i kije drogie i bardzo drogie. Ale tutaj mamy naprawdę, słuchajcie, bardzo wysoką jakość tych produktów. Wszystkie kije składane są ręcznie w Niemczech. Oczywiście wyposażone w komponenty najwyższej jakości. Te droższe wędki są już na komponentach firmy Fuji japońskiej. Te tańsze kije są na Seaguide'ach. Też znana dosyć firma, też bardzo dużo firm składa swoje wędki na tych właśnie komponentach. Słuchajcie, pierwszy kij, który w tym odcinku Wam pokażę, bo nie będę pokazywał dwóch kij w tym momencie, tylko pokażę Wam jeden kijek, a w następnym odcinku drugi kij. Ten kij, słuchajcie, jest to Sportex Magnific Finesse. Jest to kijek do 10 gram wyrzutu, niecałe 2 metry, 1,95 m dokładnie, z bardzo dużym zapasem mocy, bardzo szybki kij, z przeznaczeniem na większe okonie lub do łowienia większymi, cięższymi przynętami. Myślę, że można go z powodzeniem zastosować również przy połowie sandacza na lekko. Myślę, że spokojnie sobie poradzi ten kijek z 10-gramową główką plus przynętą. Nawet bym się pokusił o 3 do 4 cali. Myślę, że ten kij jest w stanie ogarnąć. Bardzo fajne, mocne blanki z bardzo dużym zapasem mocy w dolniku. Tutaj dolnik w tej wędce mamy w oplocie, gdzie tutaj mamy jeszcze usztywniony ten blank. Blank generalnie jest zrobiony z karbonu Carbon T1100.
Bardzo fajny, czuły kij, bardzo dobrze nam przenosi drgania. Co mnie zdziwiło, to myślałem, że z tego kija, ze względu na to, że jest taki szybki, sztywny, że będą mi spadały ryby. Słuchajcie, nawet małe okonie, na tyle co wyciągnąłem, spadły mi może dwa, tak bardzo płytko, z tego co widziałem, zahaczone przy samym brzegu. W miarę dobrze trzyma rybę, z większą rybą już w ogóle sobie bardzo dobrze radzi. Mało tego, nawet zobaczcie sobie kawałeczek holu. Niestety nie udało się wyholować boleń, myślę, że taki koło 70 cm. Wędka sobie świetnie dawała radę, bez żadnego problemu. Myślę, że z dużym zapasem jeszcze w dolniku każdy odjazd tej ryby fajnie amortyzowała. Bardzo naprawdę fajny, ciekawy kij, godny polecenia. O, boleń. Co? No to się rusz, bo ten boleń jest ważniejszy od tego twojego okonka. Czyli powtarzam jeszcze raz, jest to Sportex Magnific Finesse. Ja zaraz pokażę tutaj w zbliżeniach, pokażę Wam ugięcie tego kija. To może zobaczcie sobie z bliska, jak to wygląda. Tutaj mamy, tak jak widzicie, uchwyt firmy Fuji, bardzo wygodny dolnik z pianki oczywiście, zakończony takim, nie wiem czy to dobrze widać, kapslem. Fajnie to wygląda. Moim zdaniem troszkę mało praktyczne, ponieważ jak postawimy na piasku wędkę, to tutaj się tam dostaje troszeczkę tego piasku. No, staram się stawiać na bucie czy na jakiejś torbie, jak zmieniam na przykład przynętę. Tutaj mówiłem, widoczny jest bardzo dobrze ten oplot na blanku. Tak jak już mówiłem, uchwyt Fuji, uchwyt pod przynęty też firmy Fuji składany. Bardzo fajna, wygodna rzecz, tym bardziej, że jak założymy tutaj przynętę, zaczepimy, to ona nie dotyka nam do blanku. Tutaj mogę Wam pokazać, mam nadzieję, że złapie mi ostrość, parametry tego kijka. Naprawdę bardzo fajny kij, bardzo się fajnie rzuca. Przelotki firmy Fuji to są Siki, bodajże Slim Six, z tego co dobrze pamiętam. Lekkie przelotki, wytrzymałe, wkład do łowienia plecionkami, nie ma najmniejszego problemu. Teraz zobaczcie sobie, słuchajcie, jak wygląda ugięcie tej wędki.
I zobaczcie, parę okonków udało mi się wyciągnąć na Twitcha. Głównie do tego używam tego kija, do metody szarpanej. Świetna sprawa. W takim razie polecam ten kijek i słuchajcie, zobaczcie sobie, jak udało mi się wyciągnąć parę mniejszych rybek. Trzymajcie się, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Zobacz, ja to jak od sandacza nie zacznę tutaj, to <laughs> przy samym brzegu, wiesz?
Lepiej łap takie ryby, które przystoją do łapania, nie tam na brzegu.
A tu myślisz, że ja to specjalnie robię?
Specjalnie. Powiedz mi konkretnie, a nie tam.
Jest. Ładnie z opadu na jaskółeczkę. Już nie jest to potwór. No mówię, nie jest to potwór. Ale pierwsza ryba. No ale zobacz. No.
Ładny. Jaki jaśniutki.
Proszę bardzo. Zaraz, zaraz wypuszczę go najpierw. Dobrze jest.
Wędkę widać.
Jest.
W naturala uderzył. Patrzę na te chmury i może być tak, że teraz przed deszczem mogą brać.
No popatrzeć, gdzie się A, przyszło.
Jest!
Czyli przyszło. Ładnie. Podbierak szykować?
Nie, chyba. Zobaczymy przy...
Nie, chyba podobnie się gnieci, tak jak przy
Nie, to dużo mniejszy. Ale rzucaj, rzucaj, rzucaj. Ale czuć ładnie, uderzenie na tym kiju czuć wyraźnie tak. Nic go nie amortyzuje, nie? Ta, stamtąd, no. Jest.
No to widzisz, wobler robi swoje.
O!